Na spotkaniu dotyczącym przyszłości elektrowni Siersza pojawili się nie tylko pracownicy zakładu i włodarz Trzebini, ale także przedstawiciele spółki Tauron, w skład której wchodzi obecnie zakład, oraz parlamentarzyści i samorządowcy z Małopolski. Celem spotkania było wypracowanie rozwiązań, które pozwoliłyby na jego funkcjonowanie jeszcze co najmniej do 2030 roku.
Chcemy obronić ten zakład, umożliwić mu dalsze funkcjonowanie. Pamiętajmy, że zamknięcie tej ważnej, strategicznej jednostki wytwarzającej energię elektryczną i energię cieplną, co należy podkreślić, jest również wyrokiem na kopalnię węgla kamiennego. Kopalni, która funkcjonuje w naszym powiecie chrzanowskim, mówię tutaj oczywiście o kopalni KWK Janina. Nie pozwolimy na to. Chcemy wspólnie z przedstawicielami naszego rządu, władzami spółki w Trzebini rozmawiać o tych problemach, wypracować rozwiązania, które dadzą możliwość dalszego funkcjonowania.
Zamknięcie elektrowni Siersza według jej przedstawicieli oznacza utratę pracy przez około 400 osób, jeśli weźmiemy pod uwagę także ludzi z firm powiązanych z zakładem. To jeden z argumentów przemawiających za dalszym funkcjonowaniem elektrowni.
Trwanie elektrowni jest zasadne, daje miejsca pracy, zapobiega wyludnieniu gminy i powiatu chrzanowskiego, ponieważ to sytuacja jest taka, że pracownicy są również z firm. Tu się mówi cały czas, że my dostaniemy pracę. No owszem, wstępne propozycje były krótkie, ale bez szczegółów, ale gdyby czasami nie udało się i w rynku mocy nie wygralibyśmy aukcji kolejnych po 25 roku, to jakieś tam propozycje, że tak powiem, dla nas są. Ale dla drugiej części załogi, prawie drugie tyle osób, no niestety nikt o nich nie zadba, to już muszą iść na rynek pracy i bezpośrednio szukać sobie innego zajęcia. A są to nasi koledzy z sąsiednich miejscowości, z tego powiatu, nie tylko z tego powiatu, to są po prostu nasi ludzie. Nie możemy sobie na to pozwolić, ponieważ każdy jeden zakład pracy, jeżeli znika, za tym znika tak. Inny zakład pracy, znikają usługi, znika handel, no niestety tracimy to bezpowrotnie, bo nie daje się nic w zamian też, co innego, gdyby była budowa na tym miejscu.
To, o czym mówiliśmy, jest możliwe spalanie tego węgla przy tych emisyjnościach w 2028.
Mamy wyprowadzenie mocy, mamy teren 157 hektarów, powiem, i nikt nic nie chce zainwestować w tym miejscu.
Prace nad analizą techniczno-ekonomiczną.
To jest też takie nie fair, że tak powiem, bo jeżeli właściciel terenu, czyli Tauron, nie chce inwestować, to niech bynajmniej udostępnia.
Podczas spotkania prezes Tauronu zadeklarował, że jeśli znajdzie się firma, która rzeczywiście chce zainwestować na tym terenie, to usiądzie z nią do rozmów biznesowych. Podkreślał, że obecnie trwają prace nad alternatywnymi rozwiązaniami, które mogłyby sprawić, iż ten zakład przetrwa. Na razie są to 4 czynniki.
Pierwsza perspektywa to jest rynek mocy, kiedy ta jednostka może wystartować. Druga perspektywa to jest przekształcenie na paliwo bardzo ekologiczne, czyli biomasę. Trzecia perspektywa to jest budowanie tam nowych inwestycji, również źródła wytwarzania ekologiczne, magazyny energii, I to są tak, w chwili obecnej trwają analizy, no i myślę, że w perspektywie najbliższych miesięcy będziemy wiedzieli, w co inwestować, tak żeby ekonomika się zgadzała, a jak się ekonomika będzie zgadzała, czyli ta inwestycja będzie opłacalna, jednostka będzie opłacalna, no to wtedy można tak naprawdę uchylić tą uchwałę o likwidacji, która była podjęta, przypomnę, już prawie w 2018 roku.
Czasu na wdrożenie tych rozwiązań jest niewiele, bo zaledwie nieco ponad rok. Argumenty przedstawiane przez przedstawicieli elektrowni o tym, że zakład jest ekologiczny, ma blisko paliwo w postaci węgla z zakładu górniczego Janina, a bloki energetyczne są tak zmodernizowane, iż mogą działać do 2040 roku, przegrywają z ekonomią. Jak mówił prezes Tauronu, koszty funkcjonowania tej elektrowni są wysokie. Dodatkowo zmienia się też sytuacja na rynku energii. Zakłady takie jak ten w Sierszy powoli wypierają ekologiczne źródła energii, które są po prostu tańsze.
Żeby była elektrownia, tak naprawdę wszystkie elektrownie dwusetkowe, żeby były opłacalne ekonomicznie, musi być odpowiedni rynek mocy. No i teraz trwają prace legislacyjne, jak ten rynek mocy ma wyglądać, na jakich zasadach firmy powinny do niego startować. Natomiast co jest istotne, ilość energii z odnawialnych źródeł, z OZE, ze słońca, z wiatru, z wody, która jest najtańszą dzisiaj formą energii, jest coraz większa. I teraz te jednostki, które produkują energią odnawialną, są tańsze, wypierają jednostki oparte o węglu kamiennym, brunatnym. I co oznacza, że czas pracy tych jednostek jest coraz mniejszy. No i teraz tak naprawdę z tych jednostek opartych na węglu kamiennym czy brunatnym pracują tylko te jednostki o najniższych kosztach. Niestety Siersza, ze względu na to, że te moce są stosunkowo niskie i mają wysokie koszty utrzymania, no, kształtuje się czy sytuuje się w tych wyższych, wyższych, wyższych partiach, czyli jest droga. Dlatego szukamy w chwili obecnej rozwiązania, które poprawi tą ekonomikę.
To nie rokuje dobrze, przyznaje były dyrektor elektrowni Siersza.
Boję się bardzo i mówię uczciwie, że ekonomia, jeżeli się tylko o ekonomii mówi, to będzie miała problem ta elektrownia. Dlatego, że są dość wysokie koszty pokazane w stosunku do tej mocy. Ta moc troszeczkę nas bije, ale to nie dało się rewitalizacji bloków 1 i 2 na tym samym miejscu zrobić z dużą jednostką. To się nie buduje molocha obok gdzieś, tylko myśmy na tym samym miejscu wybudowali. Te bloki mają rewelacyjną sprawność, one wszystko w sobie mają. Odsiarczanie, nie ma instalacji po drodze i tak dalej. Ja liczę i tu chciałbym, żeby ci ludzie mieli troszeczkę tej pracy jeszcze. Ja wiem, że będą do Jaworzna, niektórzy mogli dojeżdżać, niektórzy mogą na urlopy jakieś energetyczne iść, ale to wszystko nie o to chodzi. To serducho włożone tych ludzi tutaj do jednostek, że widzą, że one hulają i są dobre, No ale ekonomia dzisiaj zwycięża wszędzie, nie?
Tauron już prowadził rozmowy z kilkuset osobami dotyczące ich ewentualnego przejścia do innych zakładów spółki lub na energetyczne emerytury. Wszyscy liczą jednak, że uda się znaleźć korzystne ekonomicznie rozwiązanie dla Sierszy. Także przy wsparciu parlamentarzystów lobbujących na rzecz elektrowni przy okazji prac legislacyjnych dotyczących rynku energii i procesu transformacji, jaki ten przechodzi. Z apelem o takie wsparcie do premiera oraz odpowiednich ministrów wystąpili także samorządowcy z gmin, w których działają obecnie elektrownie węglowe.
Te spotkania, ten apel, który wystosowaliśmy, ma również dać nam gwarancję pewnych rozwiązań legislacyjnych, które spowodują, że zubożenie zarówno gminy Trzebinia, przez to oddziałującej na cały powiat chrzanowski, nie będzie odczuwalne. To muszą być pewne rozwiązania związane z aspektem finansowym, budżetowym, dedykowanym dla gminy Trzebinia, dla osób, które pracują w tych jednostkach.
Wsparcie zadeklarowali także przedstawiciele województwa. Czy to wystarczy i nadzieja pracowników elektrowni Siersza na przedłużenie funkcjonowania ich zakładu jest złudna? Prezes spółki Tauron zapewnia, że nie.
My od pół roku nic więcej <laughs> nic nie robimy, jak tylko walczymy o to, żeby znaleźć rozwiązanie komercyjne. Na pewno coś wymyślimy. Także to nie jest złudne pytanie. To jest jedno z najważniejszych priorytetów dla nas, żeby znaleźć rozwiązanie ekonomiczne, też te ludzkie dla naszych elektrowni. Na tym polega w naszej opinii tak zwana transformacja sprawiedliwa, tak? Czyli ten nowy biznes, który się rozwija, bierze odpowiedzialność za biznesy schyłkowe. Energetyka konwencjonalna jest biznesem schyłkowym, bo to się będzie powoli wygaszało. OZE, dystrybucja, te nowe biznesy muszą wziąć odpowiedzialność za to, co zostało zrobione wcześniej, za tych ludzi, którzy zbudowali tą firmę do takiego momentu, w którym jesteśmy.